Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będzie trochę o innym motorsporcie. Może nie motorsporcie, tylko bardziej o sporcie, ale wodnym. Słuchajcie, zapraszam Was do odcinka i pokażę Wam dzisiaj swój skuter, który nabyłem jakiś czas temu. No i oczywiście o modyfikacjach, e, które zrobiłem. Mówiłem już o tym w filmie wcześniej, natomiast dzisiaj będę pływał i mówił na bieżąco, co tak naprawdę dały te wszystkie modyfikacje. Zapraszam. E, a najgorsze będzie teraz to, że trzeba teraz skuter przetransportować ze starej przyczepki na nową przyczepkę, którą kupiłem. Słuchajcie, to nie wiem, czy mi się to uda, bo skuter waży ponad sto kilo, aczkolwiek waży może więcej niż sto kilo, więc e, mam nadzieję, że do tego celu użyję wciągarki z nowej, z nowej a, lawetki, czyli przyczepki. Ale żeby zrzucić skuter, też muszę go zepchnąć na jakieś opony, żeby go po prostu nie porysować. O Jezu, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Zanim ja pojadę i zwoduję ten skuter, to minie chwilę czasu. <laughs> Ale patrzcie. I teraz moim zadaniem będzie zrzucenie tego skutera z tej przyczepki na tą. Będzie to, myślę, e, wyglądało słabo, bo jestem sam. A jest tu plus pięćset stopni, więc nie wiem, jak to zrobię. <laughs> Czas użyć siły. Uff.
I słuchajcie, i tak gotowym zestawem, nowym zestawem, czyli nową przyczepką, którą kupiłem niedawno, możemy ruszać w trasę. Lecimy na wodę, bo jest już bardzo późno, a pływać się chce, bo jest bardzo gorąco. Lecimy. Oczywiście nasza jazda nie trwała zbyt długo, bo trzeba oczywiście zatankować. A nieczynne. Zatankować skuter. Sparki charakteryzują się, słuchajcie, tym, że mimo dziewięćdziesięciu koni a, palą bardzo mało. W porównaniu do tych szybkich, trzystukonnych i ciężkich skuterów są naprawdę konkurencyjne. Fakt, że nie przyspieszają do, do pierwszej setki na wodzie, tak jak te G T X-y, które miałem przyjemność jeździć. Ale przynajmniej jak zatankujesz, to jeździsz, pływasz cały dzień. Wow. No i teraz najfajniejsza, najfajniejszy punkt programu. Zwodować łódkę. Łódkę, ja pierdzielę, skuter. Więc do dzieła.
Jakość dźwięku może być słaba, bo nie mogłem zabrać mikrofonu, ale mam nadzieję, że troszeczkę wam poopowiadam. Wrażenia jakie są, to to, że Martyna siedzi, trochę jest ciężko.
O, wcale nie.
E, wrażenia z jazdy, zaraz wam opowiem jakie są, ale naprawdę redany, które są wstawione, czyli te takie płetwy, łyżwy, które e, robią bardzo dobrą robotę, bo skręcają jak taka dobra wyścigówka na dobrej oponie, na przyczepnej oponie, więc jakby naprawdę, naprawdę myślę, że tu będzie dużo zabawy. No i oczywiście ten e, trim, który jest regulowany, będzie też, myślę, e, powodował, że plus te płozy, czyli redany, można fajnie, bardzo szybko pojeździć. Dobra, ja tymczasem trochę popływam i wracamy za chwilę.
Wow. No i starczy tego pływania. Jak widzieliście, skuter naprawdę robi dobrą robotę, jeżeli chodzi o skręcanie. Jeżeli chodzi o modernizację tego, e, modernizację tego układu wydechowego, to to nie jest jakiś tam e, odczuwalne, aczkolwiek, aczkolwiek e, można stwierdzić, że wydech e, e, tak agresywnie pracuje. Znaczy tutaj na wodzie to chyba nie jest to, nie jest to potrzebne. Ogólnie, ogólnie jedyną, jedynym plusem tej modernizacji mojej to było to, że, że te redany strasznie trzymają ten skuter i agresywnie skręca i czasami można sobie <laughs> albo wybić staw, albo, albo, albo rękę z, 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 zwichnąć, albo nie wiem, noga może się zaklinować tam w tej rynience. E, więc jakby naprawdę dosyć fajnie się to e, zachowuje, jak chcesz naprawdę, nie wiem, slalom, e, popływać w slalomie jakimś albo takie fajne nawroty. Martyna, powiedz tobie, jak się podobało, bo też pływałaś.
Super, dopiero odkryłam, jak się robi ten
Że z pionem, w pionie, no.
pionie, tak. No, to jest super.
Więc, więc jakby tak, właśnie domeną Trixa jest to, że
Bo tak normalnie pływać to trochę nuda, nie?
nuda, no.
A tak pofisiować z tym, tym skoki.
No i właśnie tym się charakteryzuje Trixx, że, że możesz wychodzić szybciej z wody za pomocą ustawienia tego trimu e, w taki sposób, żeby on ci wychodził z wody i, i lepiej, lepiej startował, więc jakby
Normalnie on się wybija w powietrze.
tak, w powietrze, on po prostu śrubę słyszysz co chwilę, jak ona wiruje, jak delfin taki, więc bardzo fajnie.
Jak delfin.
Ja polecam, jeżeli ktoś się nosi zamiarem kupna Trixa, Seadoo jest naprawdę bardzo fajnym e, skuterem, który nie nudzi się, bo jeżeli faktycznie masz, e, masz skuter i sam pływasz na zwykłym skuterze, to za chwilę on się nudzi, nie masz z kim popływać i nie jest to, nie jest to takie fajne. Natomiast e, z Trixem, no to możesz sobie pokombinować różne akrobacje i w końcu tak się zmęczysz, że musisz odpocząć. Więc to jest bardzo dobra siłownia i polecam go bardzo e, gorąco. E, słuchajcie, ja się z Wami będę żegnał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście wpadajcie na Instagram, tam się też dużo dzieje. No i oczywiście subskryber i liker i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.